Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich Państwa w imieniu Pani Prezydent Miasta Bełchatowa, w imieniu tak naprawdę osób, które ten dworzec przygotowywały i budowały, czyli firmy, która nam oddała go w, myślę, bardzo dobrym i fajnym stanie. Serdecznie na takim informacyjnym oddaniu do użytkowania tego obiektu. Już z dniem dzisiejszym ten obiekt zaczyna funkcjonować. Będzie możliwość korzystania zarówno z wnętrza obiektu, jak i z całego otoczenia związanego z budową parkingów, infrastruktury towarzyszącej. Także prosiłbym za Państwa prośbą i za Państwa informacjami, aby już informować mieszkańców, że można od dnia dzisiejszego w pełni korzystać z nowo wybudowanego węzła przesiadkowego, czyli takiego naszego, jestem przekonany, bardzo fajnie wykonanego dworca w Bełchatowie. O kosztach mówiliśmy już wcześniej i o całej procedurze inwestycji. Dzisiaj tak naprawdę informujemy o tym, że jest już możliwość skorzystania z funkcjonowania. Mamy wszystkie zgody, mamy tak naprawdę decyzję pozwalającą na użytkowanie tego obiektu i oby wszystkim mieszkańcom i osobom korzystającym z tego miejsca no, jak najlepiej się funkcjonowało. Oczywiście czekamy na informacje, czekamy na jakieś uwagi dotyczące chociażby możliwości korzystania, czy jakichś uwag dotyczących funkcjonowania tego miejsca. Na nie oczywiście będziemy otwarci, bo tak naprawdę no, ten początek uczymy się wszyscy, aby ten obiekt służył przede wszystkim mieszkańcom i podróżującym, którzy mogą z niego skorzystać. Jest to miejsce, w których nasze miejskie MZ-ki będą rozpoczynały swoje kursy, zarówno z bazy, jak i tutaj. Powiem tak, docelowo planujemy także tutaj możliwość miejsc do ładowania samochodów elektrycznych, jak również i właśnie naszych MZ-ek zakupionych, ale też poinformowaliśmy, żeby Państwo też wiedzieli wszystkich przewoźników, którzy są przewoźnikami regionalnymi i takimi ogólnopolskimi, że jest możliwość już dzisiaj skorzystania i wpisania się w nasze rozkłady jazdy i w to miejsce, aby uwzględnili w ramach swoich tras podróży, chociażby w relacjach ogólnopolskich, mówię tutaj Warszawa-Wrocław czy innych, aby to miejsce uwzględniali w swoich już docelowych rozkładach jazdy, tak aby w ich rozkładach właśnie to miejsce przy ulicy Czaplinieckiej, czyli bezpośredni, bliski zjazd z obwodnicy, tak jak wcześniej oni wymagali, aby ten zjazd był jak najszybszy, jak najbliższy w tym miejscu możliwości skorzystania przez naszych mieszkańców. Oprócz miejsc parkingowych, jak również całej komunikacji wokoło, którą Państwo widzicie, ponad 90 miejsc parkingowych, w środku będziemy mieli możliwość skorzystania tak naprawdę za chwilkę z oczekiwania na jakiś swój środek lokomocji. Będzie możliwość skorzystania z punktu gastronomicznego. Czekamy na oferenta, który złoży najlepszą ofertę, który będzie przygotowywał chociażby jakiś ciepły posiłek, kawę, herbatę czy takie drobne sprawy do zjedzenia, jeśli ktoś dłużej oczekuje. Jest w pełni zabezpieczone miejsce dla kierowców, którzy mogą w tym momencie chwilę poczekać, odpocząć, przygotować się do dalszej trasy. Jest pełen monitoring, czyli tak naprawdę bezpieczeństwo tego obiektu, jak również sytuacji związanych wokoło tego obiektu. I na chwilę obecną tak naprawdę będzie jeszcze w przyszłości pomysł, który pani prezydent będzie chciała zrealizować, aby tutaj zrealizować taką, nazwijmy to we współpracy z grupami fotograficznymi, galerię, która będzie możliwość wystawy zdjęć, wystawy swojej twórczości przez fotografików i będą ramy z zdjęciami, z pewnymi rodzaju takimi, aby była to ekspozycja zmienna, żeby mieszkańcy mogli po prostu z niej skorzystać. Będzie w trakcie jeszcze funkcjonowania kilka pomysłów, które będą tutaj funkcjonowały i będzie na pewno wykorzystane dla mieszkańców, tak aby można z nich skorzystać, ale to już będą takie niespodzianki w trakcie funkcjonowania tego miejsca, o których będziemy informować na bieżąco. Dzisiaj komunikacja miejska jest za darmo w mieście Bełchatowie. Można podjechać w każde miejsce bez kosztów. Jeśli ktoś mówi o budowie dworca w centrum, to po pierwsze nie ma terenów miejskich, które tak w dużym stopniu z miejscami parkingowymi funkcjonowałyby. To raz, ale druga rzecz, o której już powiedziałem na samym początku. Mówiliśmy, że tak naprawdę dzisiejsze czekanie mieszkańców na Sienkiewicza, na innych miejscach, gdzie nie ma dworca tego w centrum miasta, uwłaczało mieszkańcom naszego miasta i przewoźnicy, ci właśnie ogólnopolscy, ci regionalni, ich interesuje szybki przejazd z miejscowości typu Wrocław do Warszawy bądź odwrotnie. I jeszcze raz podkreślam, te wjazdy do miast miały się wiązać z jak najkrótszą drogą, z jak najkrótszym czasem. Ten czas zjazdu z obwodnicy północnej tu w to miejsce jest najkrótszy. Nie ma krótszego dzisiaj zjazdu z obwodnicy północnej miasta. Pamiętajmy o tym, że jeśli będzie obwodnica wschodnia, to też będzie możliwość skorzystania z tego. I dzisiaj w każdym z tych miejsc to jest najlepsze miejsce, które można zrealizować w ramach połączeń ogólnokrajowych, bo możemy sobie miejsce zrobić wszędzie. Ale będzie to tylko nasze wewnętrzne bełchatowskie, nazwijmy to miejsce, które będą obsługiwały nasze MZ-ki i kilka autobusów przejezdnych. Chodzi nam o to, aby ten ruch sprowadzić do ruchu ogólnopolskiego, do ruchu w ramach tras ogólnopolskich. I z tego, co słuchamy ludzi, którzy chcą skorzystać, czy chcą jeździć, a właścicieli tych busów, tych przewoźników ogólnopolskich, mówią wyraźnie, jak najkrótszy wjazd do miasta, jak najmniej czasu, bo im zależy na szybkości obsługi trasy właśnie w tych połączeniach, nazwijmy to ogólnopolskich. Całość inwestycji to ponad 6,5 miliona złotych. Tutaj pamiętajmy o tym, że 500 tysięcy złotych pomogła i dofinansowała do tego gmina Kleszczów. W ramach tej inwestycji 6,5 milionów złotych, no tak jak Państwo widzicie, jest cały budynek dworca, cała infrastruktura towarzysząca, miejsca parkingowe, jak również te wszystkie systemy bezpieczeństwa, o których mówiłem. Pani prezydent poleciła złożyć wniosek o dofinansowanie tego projektu do funduszy, no nazwijmy to jeszcze, z których można skorzystać zewnętrznych. Jesteśmy na etapie takim, że ten wniosek został złożony i oczekujemy na już przyznanie ewentualnej dofinansowania, czyli tak naprawdę refundacji poniesionych kosztów. Ale o tym no, na razie nie chcemy informować, ponieważ jest to w fazie oceny i w fazie rozpatrywania. Jeśli udałoby się tak, że te koszty, które dzisiaj właśnie w kwocie 6,5 miliona złotych, czyli tak naprawdę miasta 6 milionów złotych, można by było pomniejszyć o kwotę zewnętrzną, czyli o kwoty dofinansowania, to będziemy informować, że udało się pozyskać środki. Tutaj ten wniosek pani prezydent złożyła i czekamy na rozpatrzenie tego wniosku.